To precyzja odróżnia rzeźnika od chirurga.
Camille, nazywana Szarą Panią. Jest to wywiadowczyni majętnego rodu Feros, oczywiście pochodzącego z Piltover. Definitywnie imię, które budzi strach i respekt w mieście postępu. Kim jest? Jaka jest jej historia? Ile ma lat? Czy jakie są jej relacje z innymi postaciami? O tym porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Serdecznie zapraszam. Zanim zaczniemy, to bardzo mi miło przedstawić partnera tego materiału, jak i dżinowego partnera kanału, czyli przeglądarkę Operę GX. Dlaczego Opera? Bo jestem graczem, a Opera GX jest przygotowana właśnie dla nas. Ciekawostką jest to, że jest to produkt opracowany w Polsce. Do tego zawiera wiele funkcji, które są naprawdę przydatne. Możemy kontrolować zużycie zasobów procesora czy RAMu za pomocą opcji GX Control, więc będzie to koniec z lagami przy graniu w Lola czy cokolwiek innego, jeżeli będziemy chcieli sobie na przykład posłuchać muzyki w tle jakiegoś podcastu czy czegokolwiek innego. Zresztą widać, jak potężnym narzędziem jest GX Control. W pracy czy nauce na pewno pomoże nam wbudowany chociażby czat Sonic, gdzie możemy zapytać go o rady dla nowych graczy, czy cokolwiek innego, co będzie nam potrzebne. Do tego możemy zmieniać wygląd, animacje czy dźwięki opery, od klikania po motywy grające w tle. Czy to lubimy anime, Lola, Wiedźmina, Cyberpunka czy wiele innych. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. A są chociażby nowe motywy do Jinx, których nie było wcześniej. Idealnie przed Arcane'em. Znajdziemy tutaj wszystko to i wiele, wiele innych funkcji. Opera GX jest całkowicie darmowa i jak już wspominałem, specjalnie przygotowana dla graczy, gdzie możemy chociażby śledzić nadchodzące premiery. Jako że wszyscy jesteśmy graczami, to serdecznie polecam. Link znajdziecie w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Dzięki i przechodzimy do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od kwestii, ile Camille ma lat. Jest to dosłownie rzadkość w kanonie ligolegendowym, gdyż wiemy dokładnie, ile ma wiosen na karku i choć nie wygląda, to jej następne urodziny będą 82. Camille pochodzi z rodu Feros, jednego z najbogatszych rodów Piltover i rozważając jej historię, od razu natrafimy na pewien zgrzyt. Oryginalnie Ferosowie dorobili się fortuny ze zbierania rzadkich brakernowych kryształów. Zbadali je i później dzięki tym badaniom mogli tworzyć hekstechowe wynalazki, co doprowadziło do ich ogromnego bogactwa. Camille nie ma nawet jednego, a ma dwa zgrzyty, co stanowi spory problem, gdyż podważa bogactwo jej rodu i podważa kanoniczność części jej historii.
Pierwszy problem to oczywiście zmienione lore przez Arcane'a. Przypomnę, że około pół roku temu Riot Games ogłosiło, że serial będzie kanoniczny, a tam rozwój i prace nad Hextechem wyglądały inaczej. Tutaj to Jayce z Viktorem rozwikłali tą zagadkę, a w oryginale Ferosowie byli hextechowymi potentatami. Jako że Riot Games aktualnie lorowo stawia Arcane'a ponad wszystko, to de facto możemy poddać pod wątpliwość bogactwo Camille i jej całego rodu. Drugi oczywisty problem, na jaki trafiamy, to zmiana fabuły Skarnera przy jego reworku, gdzie Brakernowie zostali przeniesieni z Shurimy do Ixtalu, a kryształy Hextechu to kryształy Brakernów przecież. To, że Riot przeniosło Brakernów z jednego regionu do drugiego, to nie wyklucza ich istnienia w Shurimie, de facto nawet autorka przybąkiwała, że chcieli tych Brakernów otworzyć nieco bardziej na świat, a nie tylko przypisać ich do jednego regionu, to dzięki temu wiemy, że ta zmiana Skarnera wcale nie wyklucza tego, że rzeczywiście ród Feros wziął te kryształy z pobratymców Skarnera. Ale jako że Arcane zmienia korzenie Hextechu, no to raczej jest to mało prawdopodobne. Mówiąc inaczej, lore Camille ma problem, ponieważ możemy bardzo mocno podważyć bogactwo rodu Feros. Co intrygujące, pracownicy działu narracyjnego wiedzieli o tym problemie, o tej nieścisłości fabuł Skarnera i Camille, do tego jeszcze tam mówili o Serafin, i nawet chcieli dokonać korekty historii Szarej Pani, czyli Camille, ale dostali na to czerwone światło. Też ciekawe, bo w sumie nie wiemy dlaczego, bo przerobienie historii jednej czy dwóch postaci dla tak ogromnej firmy, jaką jest Riot Games, nie powinno być zbyt dużym wyzwaniem, prawda? Chyba że mają jakieś plany na przyszłość. Czy zostanie to kiedyś poprawione? No być może. Niemniej, kryształy Brakernów w nie wiadomo czy kanonicznej wersji były oczywiście dobrem skończonym, a Ferosowie nie mogli cały czas wybierać się do Shurimy, gdyż przede wszystkim było to dość niebezpieczne, ponieważ pra, pra, pra ciotka Camille straciła rękę i według przekazu wielu kompanów przy pierwszej takiej wyprawie, stąd zdecydowali się tworzyć jednak nieco bezpieczniejsze, syntetyczne kryształy oparte o runiczną alchemię i chemtech. Nieco bezpieczniejsze mówię o sposobie ich pozyskania, ale ich produkcja bezpieczna już nie była. Bo nie obyło się to bez konsekwencji. Jak wiemy, przecież chemtech jest niebezpieczny i często niestabilny. Stąd i tutaj pojawił się problem w postaci szarości. Tłumacząc, szarość to w uproszczeniu zanieczyszczenie powietrza w Zaun, a że większość szemranych czy mniej bezpiecznych eksperymentów odbywa się właśnie tam, no to ród Feros w dużej mierze odpowiada za problemy tamtejszych mieszkańców. Co więcej, Ferosowie utrzymali monopol na ten bezcenny towar tylko dzięki szpiegostwu, zastraszaniu i morderstwom, zabezpieczając nieprzerwaną produkcję w Zaun. Był to zatem ród raczej bez skrupułów, gotowy do działania poza prawem i zresztą te cechy uosabia też Camille, więc bardzo dobrze się tutaj wpisuje.
Jak wiele najznamienitszych rodów, Ferosowie mieli siedzibę w najbardziej renomowanym miejscu w Piltover o nazwie Dwór Błękitnego Wiatru. Stąd Camille od najmłodszych lat nie miała żadnych problemów finansowych. Otrzymała najlepszą możliwą edukację, miała najlepszych nauczycieli, opanowała kilka obcych języków i nauczyła się wręcz po mistrzowsku grać na wiolonczeli. Nauczyła się także czytać i pisać nawet w starożytnym szurimańskim. Ród Feros miał tradycję, że jedno z młodszych dzieci zostawało głównym wywiadowcą rodu, czyli osobą blisko współpracującą z przywódcą w celu zapewnienia sukcesu rodowi za wszelką cenę. Miał to być Stewan, młodszy brat Camille. Niestety był on słabego zdrowia i był raczej takim dość kruchym osobnikiem, więc dziewczyna zajęła jego miejsce. Ten z radością obserwował, jak odbiera ona dodatkowe szkolenia i szybko opanowuje techniki walki, szpiegostwa i przesłuchań. Zatem zdecydowana większość młodości bohaterki polegała na nauce, treningu czy doskonaleniu umiejętności, które w taki bądź inny sposób mogą pomóc jej rodowi. Gdy Camille miała 25 lat, gang z Zon zaatakował ją wraz z ojcem. Celem owej napaści było wydobycie cennych tajemnic handlowych, gdyż ród Feros od lat był pionierem w tej dziedzinie. Zanim pojawiły się kryształy, wyznaczali ważne szlaki handlowe. Ojciec Camille zmarł wskutek odniesionych ran, a jej matka wkrótce później z rozpaczy. Brat Camille, czyli wspominany Stefan, stanął na czele rodu i podwoił wysiłki z zakresu badań nad wzmacnianiem ludzi za pomocą oczywiście Hextechu, chcąc pokazać, że jest silnym przywódcą i finalnie zmodyfikować samego siebie tak, by nie być krępowanym przez własne słabe zdrowie. Gdy Camille miała 26 lat, zatrudnił kryształografa imieniem Hakim Naderi i jest to na pewno najważniejsze imię w losach Kamilki, ale o tym za momencik. Hakim miał zostać głównym artefaktorem rodu. Bohaterka poprosiła go o hekstechowe ulepszenia, aby wyjść poza jej ludzkie ograniczenia. Czyli de facto zrobiła coś, co miał zrobić dla Hakima, ale wcześniej. Artefaktor bardzo szybko zakochał się w dziedziczce. Dużo wspólnie pracowali i rozmawiali o Shurimie. Hakim pochodził z nadmorskiego miasta Belzun, pierwotnie należącego do Shurimy, które dzisiaj należy jednak już do Imperium Noxusu. Stąd rozmowy o Słonecznym Państwie były dla tej dwójki bardzo ciekawe. A że nasza tytułowa bohaterka zna wiele języków, w tym staroszurimański, mogli rozmawiać nieskrępowanie. Camille na początku darzyła go przyjaźnią, później zaczęła odwzajemniać jego uczucia.
Stali się niezwykle nieostrożni w swoim związku, by ten został odkryty. Stevan się oczywiście o nim dowiedział. Natomiast wiedzieli, jak dobrze wykorzystywać wspólny czas. Wiedzieli, że operacja będzie oznaczać koniec wszelkich stosunków. Z tego co nam wiadomo, Camille miała być jego pierwszym wielkim projektem. I prawdopodobnie, jeżeli ten by się powiódł, no to rzeczywiście kolejną osobą stojącą w kolejce do modyfikacji byłby prawdopodobnie Stevan. Natomiast dla Hakima i Camille widmo skończenia modyfikacji dla Kamilki oznaczałoby to, że Hakim zostałby oddelegowany do innych projektów lub do tego, o którym wspomniałem, a Camille ponownie wróciłaby do obowiązków głównego wywiadowcy. Co więcej, Hakim martwił się też, że operując na sercu Camille może pozbawić ją człowieczeństwa. Stąd nie chciał czekać i kilka dni przed operacją oświadczył się jej i zaproponował wspólną ucieczkę. Nasza tytułowa bohaterka nie wiedziała, co robić. Wybór za nią podjął Stevan, ponieważ, tak jak wspomniałem, brat dowiedział się o ich związku, a nawet o oświadczynach i obmyślił plan, by wywołać poczucie obowiązku Camille wobec rodu. Ukartował atak na samego siebie, gdy bohaterka i Hakim przebywali razem. Stevan został pobity i bardzo mocno pokiereszowany, co dało bohaterce do myślenia. Zdała sobie sprawę z tego, co może się stać, jeżeli nie będzie skupiona na jego ochronie, jeżeli weźmie swoje potrzeby wyżej niż potrzeby rodu. Hakim błagał Camille, ale ona nie chciała słuchać. Ród był dla niej jednak najważniejszy. Zerwała z Hakimem i nalegała dalej na operację. Zgodnie z planem serce Camille zostało usunięte i zastąpione hekstechowym odpowiednikiem. Zanim obudziła się po operacji, Hakim zrezygnował ze stanowiska, zdążył już opuścić ród Feros, nie potrafiąc dłużej dla nich pracować i nawet nie żegnając się z miłością swojego życia. W tym momencie kobieta zaczęła tracić uczucia, czy inaczej mówiąc, zaczęła tracić część swojego człowieczeństwa. Choć nie była jeszcze tą Camille, którą znamy z gry. Stała się nią dopiero nieco później. Niemniej, bohaterka zajęła się pracą. Dodała kolejne modyfikacje, takie jak zaostrzone nogi, elastyczne biodra oraz inne mniejsze wzmocnienia, przez co niektórzy zaczęli się zastanawiać, ile w ogóle zostało z niej kobiety. I to jest ogólnie dobre pytanie. Na pewno stała się osobą bez żadnych skrupułów. Wykonywała coraz mroczniejsze i niebezpieczniejsze misje dla brata, jak i całego rodu. Dzięki hekstechowemu sercu nie starzała się, ale czas nie był tak łaskawy dla jej brata. Nie wiemy, czy ten próbował się w jakiś sposób wzmocnić po ucieczce Hakima, jest to dla nas niestety tajemnica. Wiemy natomiast, że Camille miała obsesję na punkcie swojej pracy, ulepszając swoje ciało coraz bardziej, a Stevan, mimo słabego zdrowia, Nadal był przywódcą rodu. Przez kolejne lata Camille robiła wszystko, by wreszcie miało się to skończyć. Stevan miał już problemy z chodzeniem, przez co poruszał się na wózku inwalidzkim. Mimo tego nadal wysyłał Camille na różne misje i opowiemy sobie o ostatniej. W siedzibie rodu podał siostrze notatki. Zaprezentowany schemat był elegancki, a opis bardzo precyzyjny. I diagram przedstawiał konstrukcję jej hekstechowego serca. Znak artefaktora na tej notatce należał do nikogo innego jak Hakima, a co najmniej do rodu Naderi. Stevan kazał Camille dowiedzieć się jak najwięcej na ten temat, chcąc też uratować swoje własne życie. To było dla Stevana najważniejsze. Camille rozpoczęła poszukiwania, lecz okazało się, że w ich trakcie była śledzona. Camille zauważyła osobę, której ubrania były wystarczająco pospolite, aby nie przyciągać żadnej uwagi w zon, ale zdobny bicz u jej boku świadczył o pochodzeniu z Piltover, a przynajmniej o bardzo hojnym sponsorze, co by się zgadzało. Gdy Camille ją zaskoczyła, przedstawiła się jako Awiet i okazało się, że miała wiadomość od Stevana. Dziewczyna trzymała jedną rękę w górze, a drugą wyciągnęła niewielką notatkę z rękawa, na znak, że nie chce walki. Na woskowej pieczęci widniał symbol rodu Feros oraz osobisty znak Stevana. Owa notatka bardzo poddenerwowała Camille, bo jej brat wymyślił sobie, że siostra po prostu potrzebuje pomocy. Nie było to oczywiście nieracjonalne, gdyż głowa rodu Feros uznała, że jeżeli Camille znajdzie Hakima, to dawne uczucie i sentyment mogą wziąć górę nad interesem rodu. Nawet po latach trudnych misji nie ufał Kamili w kwestii jej dawnego narzeczonego. Natomiast bohaterka niechętnie zgodziła się i Awiet podążyła za nią. Dotarły do zgromadzenia wielkiej ewolucji i tutaj się rozdzieliły. Awiet nie miała żadnych modyfikacji, stąd wyznawcy przerabiania wszystkiego co ludzkie na maszynowe raczej mogliby krzywo na nią patrzeć. Camille weszła do środka, gdzie 50 osób mamrotało w harmonii. Welwetowe szaty w ciemnych kolorach owijały te części ich ciał, które wciąż były ludzkie, a metalowe ręce czy zmodyfikowane nogi zostały wystawione na pokaz, na ciepło bijące od lamp. Tutaj, w kościele wielkiej ewolucji, zaawansowane modyfikacje mieszały się z takimi o bardziej uproszczonych funkcjach. Natomiast nie miało to żadnego znaczenia. Osoba z Piltover czy z Zon nie miało to znaczenia dla czcicieli wielkiej ewolucji. Chodzi o ideę, chodzi o dotarcie do konkretnego celu. Co ciekawe, przy ołtarzu leżały słoiki pełne organów. Camille zdecydowała się rozmówić z niejakim bratem Zawierem, który nakierował ją na starszego od typowych zagranicznych praktykantów człowieka, który pochodził z Shurimy.
Myśli Camille oczywiście od razu powędrowały w stronę Hakima i wraz z Awiet po paru perypetiach udały się na poszukiwania. Namierzyły go w domu niedaleko siedziby innego klanu o nazwie Arwino. Po odpowiedniej zachęcie właściciel bardzo chętnie podzielił się swoją księgą rejestrową. Hakim miał siedzieć albo w piwnicy, albo na trzecim piętrze. Bohaterka bardzo szybko odnalazła poszukiwanego, lecz nie był to Hakim. Był to jego bratanek. Wywiadowczyni szybko spaliła całą pracę na temat hekstechowego serca i wyprowadziła bratanka na zewnątrz. Tam czekała Awiet wraz z kilkoma innymi gangusami. Intryga ujrzała światło dzienne. Stewan zapłacił im, by odzyskali wszystko, co może doprowadzić do stworzenia hekstechowego serca dla niego, nawet kosztem zabicia własnej siostry. Po niedługiej walce, gdzie przeciwnicy oczywiście zlekceważyli umiejętności Camille, cała uliczka była czerwona. Bohaterka trzymała w ręku przesiąknięty bicz Awiet, a ona sama po ciosie zaostrzoną nogą starała się bezskutecznie utrzymać swoje wnętrzności przed wylaniem się na ulicę. Tak to właśnie wygląda. W taki sposób możemy sobie wyobrażać drugi cios Camille na jej Q. Bratanek Hakima był tym całym widokiem oczywiście przerażony. Otrzymał ultimatum, że albo będzie pracował dla klanu Feros, albo nie będzie pracował dla nikogo innego. Wiadomo, co wybrał, choć zrobił to z wielkim smutkiem. Nieco później Camille wróciła do Stevana. Wiedziała, że stał się potworem i tolerowała jego złowieszcze plany oraz motywacje, ale tutaj miarka się już przebrała. Była to ostatnia noc z życia głowy klanu Feros. Jakiś czas później umieściła swoją ulubioną bratanicę na miejscu Stevana, wiadomo, Ród musi mieć swoją główną głowę, a sama dalej zajmuje się interesami, także tymi mroczniejszymi. Kamilka już trochę lat na karku ma. Tutaj mam na myśli jej ligolegendowy staż. I na pewno jest jedną z najciekawszych postaci z Piltover. Gdzie zatem mieliśmy okazję zobaczyć rozszerzenie jej losów? Oczywiście na pierwszy ogień pójdzie Cinematic Awaken, gdzie stoczyła walkę z Jhinem. Co ciekawe, około tygodnia później Jhin został złapany przez Shena, Zeda i Akali, gdyż wiemy to z komiksu dotyczącego tych postaci. Natomiast co później stało się z Camille, w sensie po pojedynku z Awaken, niestety do dzisiaj nie wiadomo. Nie oszukujmy się, że jest to bardzo intrygujące. Po tylu latach od Cinematica nadal w zasadzie nie wiemy, czy bohaterka w ogóle żyje. Pewnie żyje, ale czy odniosła jakieś obrażenia, czy cokolwiek innego, Tutaj pozostaje to tajemnicą. Jak wiemy, Riot Games to mistrzowie w pozostawianiu otwartych wątków. Czy to dobrze, czy to źle, moim skromnym zdaniem zostawia to ogrom smaczków, ale są wątki, które powinni jednak domykać. Ich walka z Cinematica może nie wymaga domknięcia, ale chociaż jakiejś wspominki, że hej, Camille ma się dobrze. Dlaczego jednak w ogóle z Jhinem walczyła? No cóż, jego pobyt w Piltover Zaun i propagowanie sztuki, tak to nazwijmy, wpłynęły na biznesowe działania klanu Feros. Jak również, łatwo się domyśleć, były bezprawne. Stąd miała miejsce obława na Kadę Jhina. Idźmy dalej. Drugie miejsce, gdzie Riot zaprezentowało nam przygody Camille, to już nieco stary komiks. Jeżeli nie wiecie, to tylko przypomnę, że kiedyś Riot Games miało w zwyczaju wydawać komiks przy wypuszczaniu postaci. Nie była to jakaś wyjątkowo długa tradycja, ale była. Niemniej, komiks traktował o śledztwie Camille dotyczącym potężnego zauńskiego Hembarona imieniem Marco Volcage i Lady Sophie z piltoverskiego klanu Arvino. Ci mieli się w sobie zakochać, co według Camille dałoby tak okropnemu człowiekowi jak Marco za duży dostęp na dwory piltowerskie i miałby po prostu za dużo wpływów, co zaszkodziłoby zarówno Piltover, jak i interesom klanu Feros. Kamilce udało się wytropić Hembarona i pokonała jego ochroniarzy. Stoczyła z nim walkę, a widać, że baron nie był byle kim i miał sporo ulepszeń swojego ciała. Pomimo tego wywiadowczyni udało się go pokonać. Na koniec Lady Sofia błagała o jego życie, o litość, na co Camille tylko spojrzała z politowaniem, mówiąc: nie mów mi, że go kochasz. Nie mając żadnej litości i żadnych skrupułów, zabiła barona. Mimo wielkiego uczucia, jakim Lady Sofia darzyła barona, Kamila nazwała ją dzieckiem, mówiąc, że ten miał wykorzystać ją do dalszych wpływów, a ona otrzymała właśnie najważniejszą lekcję, jaką mogło jej dać Piltover. Czyli przywileje przychodzą z poświęceniem. Tutaj Riot Games zostawiło sobie bardzo ciekawą furtkę, gdyż Lady Sofia może kiedyś wrócić i chcieć zemścić się na Kamilce. Trzecim miejscem, gdzie występuje Camille, to krótkie opowiadanie, ale z tego dowiadujemy się głównie, że bohaterka jest groźna, bez ceregieli i lubi prowadzić przesłuchania przy herbatce. Na pewno najnowszym fragmentem lore postaci jest to z gry Convergence, w którą mieliśmy okazję zagrać w zeszłym roku, aczkolwiek tutaj pojawia się pewien problem. Gra ma wiele elementów kanonicznych, okej, ale nie jest stuprocentowo kanoniczna, stąd momentami ciężko jest wywnioskować, co uznajemy za kanon, a co nie w grze, dlatego przytoczę po prostu to, co się tam działo. Jeżeli jeszcze nie graliście, a planujecie to zrobić, zostaliście ostrzeżeni. W Convergence Camille otrzymuje od rodu Feros zadanie powstrzymania Poindestrów, czyli rodziny Hembaronów, przeprowadzającej niebezpieczne eksperymenty. Gdy dowiedziała się, że swoje losy z Poindestrami skrzyżował Ekko, Skontaktowała się z nim i oznajmiła, że ma się dalej nie mieszać, przez co między bohaterami doszło do starcia. Wiadomo, jako że Camille jest bossem, by przejść dalej, logicznym jest, że ją musimy pokonać, aczkolwiek tutaj jest to rozwiązane na zasadzie, że Ekko Camille obezwładnia. Później bohaterka zrozumiała, że było dwóch Ekko, czyli ten teraźniejszy, czyli młodszy i przyszły starszy. Pomimo początkowej wrogości, to z tym młodszym zaczęła współpracować. Camille pytała, czy jest jakiś sposób na kontakt z tym przyszłym. Jedno doprowadziło do drugiego i przyszły Ekko wpadł w pułapkę. Camille wydusiła z niego, że jedynym sposobem uniknięcia katastrofy jest jednoczesne zniszczenie rezerw Sintixi i rezerw kryształów hekstechowych w skarbcach klanu Feros. Co oczywiście, nie oszukujmy się, Camille przeraziło, ale przeraziło również Ekko, gdyż byłaby to ogromna katastrofa. Przyszłemu Ekko udaje się uciec, aby odnaleźć więcej Sintixi. Ekko poprosił Camille, aby udała się z nim do Zon, aby spróbować znaleźć kryjówkę przyszłego Ekko i odkryć jego plan. I tak jeszcze mogę napomknąć, że w międzyczasie doszło do pojedynku między Camille i Jinx, gdzie na początku Camille otrzymała cios w głowę, ale używając napędu Zero, Ekko cofnął czas, ostrzegł Camille i walka potoczyła się inaczej, zmuszając Jinx do ucieczki. Ogólnie w grze dzieje się całkiem sporo i jeżeli ktoś lubi platformery o dość wysokim poziomie trudności, to serdecznie polecam. Myślę, że jeżeli powiemy, że Camille jest dość szeroko opisaną postacią w kanonie League of Legends, to nie minę się z prawdą. To, co nam standardowo zostało, to relacje bohaterki z innymi postaciami. No i tutaj, słuchajcie, jest grubo, bo relacji jest cała masa. Przeważnie Riot wyszczególnia jedną, dwie lub trzy, a Camille ma ich aż 8. Z Caitlyn, Ezem, Jace'em, Viktorem, Vi, Ekko, Orianną i Warwickiem. Dlaczego jest tutaj tak dużo tych relacji? Powinniśmy chyba bardziej zapytać, dlaczego jest ich tak mało. Camille jako wywiadowczyni wie bardzo dużo o ważniejszych ludziach z dwumiasta, stąd głównie wynikają te relacje. Choć to nie znaczy, że w ogóle nie można ich rozwinąć. Wiadomo, działając na granicy prawa, Camille na pewno natknęła się na szeryfkę Caitlyn. O Ekko mówiłem już całkiem sporo, natomiast na pewno najciekawszą relację będzie miała z Vi. Camille ma sporo interakcji do różnych postaci w LoLu, z których głównie niestety mało co wynika. Wynika albo nic ciekawego, albo że któraś z postaci będzie jej celem, bo wiadomo, że Camille będzie na nich polować, prawda? Natomiast przy Vi jest nieco inaczej. Camille sugeruje, że wie, co stało się z rodzicami Vi i teoretyzuje się, że to właśnie ona jest odpowiedzialna za pozbawienie ich życia.
No i to, czego tutaj na pewno nie ma w tych relacjach, to Jhin, ale o nim już wspominałem wcześniej. Mimo tego, że ten materiał jest pewnie całkiem pokaźny, to uważam, że Camille powinna dostać nieco więcej rozszerzeń, bo skoro już ma tyle relacji, to wypadałoby, żeby miały one jakąś podstawę. Być może Riot kiedyś to zrobi, a być może pojawi się to w Arcane'ie. Zresztą może też być tak, że Riot nie zmieniało historii Camille, bo ta pojawi się w drugim sezonie serialu i ktoś nie chciał tutaj nam czegoś spoilerować. Dzięki wielkie, moi drodzy, za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.